Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Pasja Motoryzacja. Jak widać, mam bardzo piękne słońce, które mnie pięknie oślepia i no nie oszukujmy się, tak raczej nie chodzimy po mieście, a jednak mimo wszystko, jeśli byśmy chcieli mieć wiatr we włosach, a zapomniałem, trochę obciąłem, albo poczuć muchy w zębach, no to warto się zastanowić, co zrobić, żeby to, żeby to uczynić. No i co? Ja do Was wychodzę z propozycją następującą. Kupujecie kabrioleta za ciężko zarobione pieniądze w Niemczech, dostane od babci, jeszcze z komunii. No i co? Zapraszam do oglądania, bo mam dla Was pięć propozycji odnośnie tego, jakie auto warto kupić na sezon letni. Do zobaczenia później. Kusi mnie, by powiedzieć, że na pierwszym miejscu tej listy znajduje się no nic innego jak Mazda M X pięć. Chyba by tak większość widzów obstawiała. Tylko po co? Rdzewieje, zazwyczaj jest to słabe jeden sześć, którym na suchym bez zaspawanego mostu to średnio się lata. Mała, niska i jak się jest wysokim, to albo nic się nie widzi, albo trzeba mieć gogle narciarskie na oczach i zawsze żel do ułożenia włosów w schowku, których oczywiście nie ma za dużo w tym aucie. Dlatego ja, człowiek, który ma jeszcze głupszą propozycję, wybiera na pierwsze miejsce M G F lub M G T F. Zaskoczeni? Pewnie tak, bo rzadko widzi się te samochody u nas w kraju. Ja wiem, że ani to ładne, ani to szybkie, ani to sportowe, ale jest to dobra opcja, tym bardziej, że jedyną konkurencją dwuosobową z miękkim dachem i napędem na tył jest bez podłużnic i progów Mazda M X pięć N B. M G F po raz pierwszy na drogi wyjechał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, a był produkowany do dwa tysiące drugiego roku. Co tu więcej mówić? Dość specyficzny wygląd z przodu, silnik zamontowany centralnie za siedzeniami i dwa bagażniki z przodu i z tyłu. Co ciekawe, zawieszenie jest oparte na hydrogazowych gruszkach, a dzięki nim można regulować twardość. Fajna sprawa, do tego się tak często to nie psuje. Silniki w sumie mamy o dwóch pojemnościach. jeden sześć, sto szesnastokonny silnik, ale jest rzadko spotykany, i jeden osiem, gdzie moc była od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu koni. Uwierzcie, że przy aucie o masie własnej tysiąc sześćdziesiąt kilogramów daje to już naprawdę frajdę z jazdy. Następcą był M G T F, produkowany między dwa tysiące drugim a dwa tysiące piątym rokiem. Tutaj jest już bardziej europejski i nowoczesny design i jakoś już z przodu wygląda. Na szczęście poprawiono trochę jakość wykończenia wewnątrz auta. Z tyłu jest trzeci stop z diodami L E D, a z przodu zamontowano poliwęglowe reflektory, dorzucono przeciwmgielne i voila. Silnik jeden sześć wzięto z M G F. Tak samo z jeden osiem stu dwudziestokonnym, z tym, że poprawili dolot i wydech i silnik nagle generował sto trzydzieści sześć koni. No i sportowa wersja sto sześćdziesiąt koni z silnikiem V V C. Kusi, żeby powiedzieć, że taki V TEC. Ogólnie poprawiono osiągi, oczywiście na plus. Auto oprócz tego jest niższe, no i lepiej się trzyma drogi, a w dodatku z tyłu auta zamiast pneumatyki zamontowano wielowahaczowe zawieszenie. Pewnie Was interesuje cena. Właściwie to od siedmiu tysięcy wzwyż. Za jedenaście dwanaście tysięcy są naprawdę w dobrym stanie te auta, więc reszta pieniędzy może pójść na wymiany i paliwo.
Numerem dwa jest B M W E trzydzieści sześć, no i B M W E czterdzieści sześć. Mniej egzotyczny samochód, bardziej unijny, bo Wielka Brytania wyszła z Unii, przypominam, a tutaj typowy niemiecki wóz. Na pierwszy rzut oka widać, że można przewieźć naraz dziewczynę i dwóch kumpli, a nie tak jak w przypadku M G. Zacznę od E trzydzieści sześć. Chyba nie muszę nikomu tego auta przedstawiać. Powoli już się staje klasykiem lub gruzem, ale jak już zdecydujemy się na ten model, to mamy wachlarz możliwości silnikowych i wyposażeniowych. Niestety do piętnastu tysięcy złotych znajdziemy tutaj bolidy z silnikami jeden osiem sto piętnaście koni i dwa zero sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Oczywiście zdarza się, że pojawią się jakieś dwa osiem, ale to jest naprawdę rzadkość i rynek już się ustabilizował, że jest albo śmietnik, albo klasyczek. Wyposażenie mogło tutaj być naprawdę bogate lub naprawdę biedne. Wszystko zależało od kupującego w salonie. Ja bym raczej wybrał dwa zero, bo mocowo lepiej, coś już jedzie, bo ma dziewięć przecinek osiem sekundy do setki, choć cabrio to bardziej do lansu na mieście, no i oczywiście lepiej brzmi sześć cylindrów. Wady tego auta to poprzedni właściciele, czasami mechanizmy składania dachu się poddają, no i korozja. E czterdzieści sześć to po prostu następca. Bryła bardziej obła, trochę świeżej wygląda i dopiero od niedawna czasami jest uznawana za gruza. Silniki tutaj to zazwyczaj dwa dwa i dwa i pół, oba sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, no i słabsze warianty, które moim zdaniem nie nadają się do tego auta. Samo w sobie auto dość fajnie wygląda, jednak spotkałem się z opiniami, że zachowuje się jak modelina na zakręcie, ale w sumie to kabriolet, więc czego się spodziewać. Też uważajcie na korozję i przekładki, no i spasowanie elementów. Po prostu popularne są te auta. Przy okazji tylko wspomnę, że jest to auto, na które jedni patrzą z zazdrością, inni nie mogą napatrzeć się, a jeszcze inni mają to gdzieś. Oznaczenia na klapie to jakaś fikcja, więc jak się już będziecie decydować, to poczytajcie na internecie, jakie cyferki oznaczają jaki silnik. Są też diesle w E czterdzieści sześć, ale jedyna przyjemność posiadania cabrio w dieslu to chyba tylko na stacji benzynowej. Propozycją numer trzy jest Ford Focus M K dwa. Zdziwił mnie fakt, że takie auta są w kabriolecie, no i po drugie, że w takiej cenie. Od razu zaznaczam, że te samochody mają w swojej nazwie oznaczenie C C, czyli Coupé Cabrio. Stylistycznie ciekawe, choć to nie jest najładniejszy samochód zaprojektowany przez Pininfarinę. Zdziwienie pewnie po raz drugi, ale tak, przez te studio projektowe Fordzik został zaprojektowany. Dany został mu dwuczęściowy elektryczny twardy dach. Więc nie musimy się martwić, że niemiły sąsiad rozetnie nam materiał. No i taki sam dach występował w przypadku Peugeota dwieście sześć, trzysta siedem czy Renault Megane. Wracając do Focusa, to wersja C C została zaprezentowana w dwa tysiące szóstym roku, więc jest to tylko albo aż piętnastoletnie auto. Wygląd, tak jak już wcześniej powiedziałem, taki sobie, kwestia gustu. Wiem, że pod koniec dwa tysiące siódmego roku był facelifting, ale mniejsza z tym, choć bardzo zmienił się wizualnie Focus. Z boku i z tyłu ten samochód mi się średnio podoba, ale jak ktoś lubi takie klimaty, to coś dla niego.
Wewnątrz wykończenie takie sobie, to znaczy mamy podobne problemy ze spasowaniem elementów co w Mondeo z listy o kombi, ale po prostu jest poprawny. Silnikowo w tym przedziale cenowym nie mamy dużo do wyboru, albo benzyna stukonna, która przyspiesza do setki w trzynaście i pół sekundy, no i dwa zero sto czterdzieści pięć koni z przyspieszeniem dziesięć przecinek trzy sekundy do setki. W autach na olej napędowy mamy dwa zero sto trzydzieści sześć koni i też dziesięć przecinek trzy sekundy do setki. Jak widać po danych, to nie są demony przyspieszenia i wyprzedzenie tira zajmuje tym samochodem tyle co Seicento w gazie. Co do wad, to benzyny raczej nie mają wad produkcyjnych, natomiast diesle mają problemy z wtryskiwaczami i dwumasą, więc dość duże koszta. Wyposażenie to raczej podstawowe w tej cenie będzie, ale za to możemy podróżować bezproblemowo latem i zimą. Zawieszenie to z przodu zwykła kolumna MacPhersona, a z tyłu wielowahacz, więc trochę drożej. Ale jak ma ktoś cabrio, to go chyba stać. A teraz bonusik, bo przygotowałem auto, którym można pojechać na ryby czy na grzyby i można powiedzieć, że nawet takie modne, bo takie podwyższone i w ogóle, a tak na poważnie to nikt się ze mną nie zgodzi, ale Suzuki Samurai lub Suzuki Vitara z miękkim dachem może być super alternatywą dla tych, którzy chcą czuć wiatr we włosach, ale także niepewność, czy wywróci się auto na zakręcie, czy nie. Przemyślcie, do czego potrzebujecie auto, ale to jest super alternatywa dla tych niskich samochodów.
Head out on the highway, looking for adventure.
Chyba każdy z nas marzył kiedyś, by jeździć pięknym i luksusowym Mercedesem. I w tym miejscu możesz spełnić swoje marzenia, bo ta marka premium w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zaprezentowała Mercedesa S L K o oznaczeniu R sto siedemdziesiąt. Jest to ładny, zgrabny wózek, który często kojarzy się z faktem, iż jest to auto dla kobiet. W sumie trochę w tym racji jest, ale to nie znaczy, że mężczyźni źle w nim wyglądają. Jest to sylwetka dość zgrabna i jak na taki wiek tej konstrukcji, to nawet świeża. W środku trochę czuć przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, ale jednym to się podoba, innym nie. Nie wiem dlaczego, ale od razu nie pasowało mi to wnętrze do bryły samochodu, choć jest z fajnych materiałów wykończone. Nie ma tutaj żadnych ekranów czy nawigacji, ale za to mamy kontrastowe kolory deski czy tapicerki. W tamtych latach to był szał i bogactwo, ale teraz to po prostu trzeba to lubić, by się w tym dobrze czuć. Już najsłabsza odmiana tego Roadstera była szybsza od Forda Focusa, więc kusi. Z czego do wyboru mamy tutaj tylko silniki benzynowe. W tej cenie będzie to wolno ssące dwa zero sto trzydzieści sześć koni i kompresor dwa zero i dwa trzy. Rozsądnie byłoby wziąć stutrzydziestosześciokonną jednostkę, jednak z kompresorem dają większą frajdę. Silniki dwa zero kompresor miały dwie odmiany. Albo sto sześćdziesiąt trzy konie, albo sto dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj przyspieszenie to już jest w okolicach ośmiu sekund. W przypadku dwa trzy kompresor powoduje, że to sportowe, lekkie i krótkie auto katapultuje do setki się w czasie siedmiu sekund i dwóch dziesiątych. Szybko jak na cabrio, więc się zastanówcie, czy czasem nie warto poszukać egzemplarza z czarnymi skórami, napędem na tył, I twardym składanym dachem. Wada to to, że przewieziemy tylko dziewczynę czy żonę, a teściowa nawet nie wejdzie do bagażnika. Chociaż może to być też zaleta. A tak serio to mosty napędowe zazwyczaj są do wymiany, czujniki wszelkiego rodzaju i lakier na elementach wewnątrz lubi się łuszczyć, lecz wątpię, byście znaleźli egzemplarz nieoklejony pseudokarbonem czy szczotkowanym ameliną. Korozja też powoli wita na elementach zewnętrznych, chociaż nie jest źle. Sprawdźcie koniecznie poprawność działania mechanizmu składania dachu i stan uszczelek, bo raczej niemiło będzie, jak pojedziecie na myjnię i w środku zastaniecie basen po umyciu swojego pięknego nowego auta. Ostatnią propozycją w tej liście jest Opel Astra. Ale nie ten, chociaż na pewno zmieści się w budżecie. A trzecia odsłona kultowego auta, czyli Astra H. Jest tutaj znowu twardy dach, tak zwany Twintop. Z przodu mamy zwykłą Astrę, a z tyłu wieloryba, nie ubliżając posiadaczom tego auta. Auto wziąłem ze względu na dobre wyposażenie, dość młody rocznik i dużą dostępność części, gdzie tego ostatniego nie można powiedzieć przy M G. Już przy pierwszym spojrzeniu rzucają się w oczy napompowane błotniki. W sumie to dobrze, bo może wejdzie tutaj jakaś fajna felga i można się wozić, oczywiście uważając na krawężniki i dziury, których nie brakuje w naszym pięknym, słonecznym kraju. W tym modelu należy koniecznie zwracać uwagę na rdzę, no i usterki elektroniki. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na stan uszczelek dachu, czy czasem nie cieknie woda, no i kondycję silników. Jak już płynnie popłynęliśmy do silników, to do wyboru mamy zarówno diesle, jak i jednostki benzynowe. W dieslach jest tylko jeden dziewięć C D T I. Ogólnie stupięćdziesięciokonna jednostka radzi sobie z tym autem, ale potrafi być awaryjna, a w szczególności turbosprężarki, E G R czy dwumasa, ale za to jest oszczędna w paliwie. Silników benzynowych jest sporo, a najczęściej na rynku to jeden osiem Ecotec sto czterdzieści koni, dwa zero Turbo sto siedemdziesiąt i dwieście koni i oczywiście mamy jeden sześć Ecotec Twinport sto pięć koni i też jeden sześć Ecotec sto piętnaście koni. W przypadku tego Twinporta użytkownicy skarżą się na szarpanie i falujące obroty i główny problem to E G R. Ten stupiętnastokonny Ecotec jest raczej bezawaryjny, więc i polecany. Zresztą tak samo jak jeden osiem. dwa zero to silniki turbo doładowane i potrafią mieć problemy ze spożywaniem oleju w czasie jazdy, ale daje jakieś emocje i osiągi, niż tylko dźwięk z dziurawego tłumika. Auto ogólnie warte większej uwagi, choć na konsoli środkowej jest sporo przycisków i widać zużycie materiałów, z których Astra została wykonana. No i takim sposobem właśnie dotarliśmy do końca tego filmu. Was zapraszam do udostępniania i do komentowania z jakimiś innymi ciekawymi propozycjami aut do tych piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych, które można załapać się na wiosnę, na lato, na jesień. No i co? Warto kupić kabriolety? Moim zdaniem tak. Ja tymczasem zdejmuję czapeczkę i się z wami pięknie żegnam. Dziękuję za oglądanie i za subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!